Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
Znalazłem ciało twojego ojca i spaliłem je.
Dobrzeście zrobili. On wróciłby po mnie.
Jak to było z twoim ojcem? Naprawdę go zabiłeś?
To był zły człowiek. Kiedyś guślarz się go bał, ale potem zmężniał. To, co ojciec robił matce, guślarz nie mógł na to patrzeć. Rozłupał mu łeb siekierą i utopił w bagnie. Ale ludzie wiedzieli.
Duch pewnie już nie wróci.
Dziękuję wam, Wiedźminie. Przyjmijcie to w nagrodę za pomoc. A jeśli kiedyś będziecie potrzebowali ziół lub leków, to guślarz da wam wszystko za pół darmo.